Inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii z kalendarzami adwentowymi. Dzisiaj będziemy otwierać sobie kolejny bardzo taniutki kalendarz z kosmetykami. Ten kalendarz kupiłam za jedyne 6 funtów, czyli to jest jakieś 30 zł. Oczywiście tradycyjnie w opisie zostawiam Wam namiary na ten kalendarz. Napiszę gdzie, za ile go kupiłam i jeżeli znajdę go gdzieś w internecie, to również zostawię Wam linki do niego. Ja już wcześniej widziałam go w internecie, ale on był droższy. Kosztował ponad 10 funtów, ostatecznie go nie kupiłam, a teraz udało mi się go dostać stacjonarnie właśnie za jedyne 6 funtów, więc myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra cena. Wychodzi mniej więcej jakieś 2,50 za jedno okienko. Okienek jest 12 i za chwilkę tradycyjnie będziemy sobie je otwierać wszystkie jedno po drugim. Ja będę Wam pokazywać na przybliżeniu, co w nich znalazłam. Zanim przejdę do pokazywania kalendarza, to tradycyjnie łapka w górę, jeżeli taki filmik Wam się podoba. Ostatnio kupiłam jeszcze kilka kalendarzy adwentowych, więc będą takie filmiki u mnie na kanale jeszcze. Więc pamiętajcie o subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze kanału nie subskrybujecie. Mnie to bardzo motywuje do tego, żeby nagrywać więcej, żeby publikować tutaj filmiki codziennie w miarę możliwości. No i jeszcze zapraszam Was na mój Instagram. Tutaj zostawiam Wam nazwę mojego Instagrama, natomiast w opisie macie bezpośredni link do ostatniego konkursu, który obecnie trwa na Instagramie, więc też zapraszam Was do udziału. No i już przechodzimy do otwierania tego pięknego kalendarza, no bo nie da się ukryć, jest bardzo ładny, pastelowy, tutaj z takimi złotymi napisami. Jestem bardzo ciekawa, czy okaże się hitem czy kitem. Najpierw muszę go odfoliować. Mała dygresja, ale bardzo podoba mi się tutaj bok tego kalendarza. Ostatnio widziałam takie tapety i po prostu właśnie takie białe ze złotymi wzorami i absolutnie się w nich zakochałam, także to jest coś, co mi się mega podoba. Taki wzór jest ekstra. No piękny jest ten kalendarz, piękny. Teraz po odfoliowaniu wygląda, myślę, że jeszcze ładniej. Nie ma co przedłużać. Tutaj mamy pierwsze okienko z napisem Let the fun begin. Już czuję zapach, ale potrzebuję pensetę, bo ciężko się go otwiera. Otwiera się beznadziejnie. A ja zawsze też na to zwracam uwagę i zawsze też Wam o tym mówię, jak dany kalendarz się otwiera. No bo niektórzy otwierają dzień po dniu i lubią sobie mieć ten kalendarz wystawiony po prostu gdzieś na widoku i czasami niezbyt ciekawie to wygląda. Widzę tutaj jakąś tubkę, która jest przepiękna. Naprawdę, jeżeli chodzi o grafikę, no to jest super. Czyli w pierwszym okienku mamy taki oto krem do rąk. W ogóle ten kalendarz nazywa się Feet Gin and Fizz i pamiętam, że jak patrzyłam na jakiejś stronie internetowej, to tam było tak podkreślone, że ten kalendarz nie zawiera alkoholu, <laughs> żeby sobie ktoś nie pomyślał właśnie, że ta nazwa gin może być myląca dla niektórych osób. Na razie nie będę go otwierać, bo jest zaklejony, a ja mam naprawdę ogromny zapas kremów do rąk w tym momencie, więc tylko odłożę sobie tutaj na bok i mam nadzieję, że tutaj jakieś inne produkty będę mogła powąchać. O, i tutaj mamy płyn do kąpieli. Bardzo ładny, zobaczcie, bardzo ładny ma kolor, taki perłowy róż. No taki na raz, ale powąchajmy. Jest zaklejony, ale ten muszę powąchać i tak na pewno go zużyję bardzo szybko. Bardzo ładny zapach. Nie pachnie żadnym ginem, żadnym alkoholem, tego nie <laughs> musicie się obawiać, mówię od razu. Pachnie, pewnie jest to jakiś określony zapach jak dla mnie, ale ja jestem fatalna w rozpoznawaniu zapachów. Dla mnie to pachnie jak takie różowe landrynki, jak jakieś cukierki. Bardzo ładnie. Przechodzimy do trójeczki. Tutaj mamy napis Jingle Bells, ale takie gin, pisane jak gin. I tutaj mamy żel pod prysznic, ale on jest w innym kolorze. To jest taki jasno-miętowy kolor, więc oczywiście też otworzę. Aha, zobaczcie, on jest w takim kolorze miętowym i tutaj te niektóre okienka są właśnie takie miętowe, a niektóre są różowe, więc podejrzewam, że tutaj będą kosmetyki o dwóch zapachach. Otwórzmy sobie tutaj od razu. Ja nie wiem, co to jest za zapach. Gin and Tonic Scented Shower Gel. No to jest niby o zapachu ginu z tonikiem. Ja nie wiem, słuchajcie, że tak dawno nie piłam ginu z tonikiem, że nie wiem już, jak pachnie. <laughs> No ten zapach nie jest jakiś taki super ekstra, ale też nie jest zły. No w porównaniu z tym różowym, różowy jest przepiękny, więc może dlatego ten troszkę mniej mi tutaj przypadł do gustu od razu. Przechodzimy do czwórki. I tutaj mamy body lotion, czyli coś nawilżającego do ciała. Dobra, mam nadzieję, że on będzie widoczny. Piąteczka. No i pod piątką mamy kulę do kąpieli różową. Bardzo fajnie, jak wiecie, ja uwielbiam kulę do kąpieli. Taka różowiutka, dosyć duża. Chociaż powiem Wam, że ostatnio otworzyłam tyle tych kalendarzy z jakimiś tam specyfikami do kąpieli, że mamy jeszcze zapas i nie nadążamy tego zużywać. Przechodzę do szósteczki. Czyli widzę, że zawartość tego kalendarza jest taka kąpielowo-pielęgnacyjna, tak bym ją określiła. I tutaj mamy body scrub. O, fajnie, peeling. Super, nie spodziewałam się peelingu. No rzeczywiście, zobaczcie, kolejna taka rzecz do pielęgnacji. Podoba mi się zawartość tego kalendarza, naprawdę. To złoto chyba tak się odbija, że światło trochę szaleje. Dobra, to była już połowa, a teraz przechodzimy do siódemki. I pod siódemką mamy jeszcze jeden peeling, tym razem taki właśnie zielony. Poprzedni był różowy, a ten jest zielony. No peelingi na pewno mi się przydadzą. Ten wygląda tak. Dobra, naprawdę podoba mi się zawartość tego kalendarza. Trzy dyszki, myślę, że fajny pomysł na prezent. Jestem dopiero przy ósemce, ale chyba już mogę polecić. Wy oczywiście piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat takiego kalendarza, czy byście kupiły, czy nie. Mam nadzieję, że go znajdę gdzieś w Polsce.
Tutaj mamy żel pod prysznic, różowy. Był już żel pod prysznic taki miętowy, teraz jest różowy. Super. W ogóle bardzo ładnie wyglądają te kosmetyki. Szata graficzna po prostu na szóstkę. Bardzo mi się podoba. Przechodzimy od razu do dziewiątki. Dziewiątka jest tutaj. O, i tutaj mamy kolejną kulę do kąpieli, tym razem taka jasno-miętowa. Ona ma 50 gramów, czyli wcale taka malutka nie jest. Dziesiątka i tutaj na dziesiątce jest napisane Prosecco Princess. I tutaj kolejny body lotion, czyli jakiś balsam do ciała i tym razem zielony, miętowy. Czyli już pewnie zauważyliście, bo wiem, że faceci też lubią oglądać te kalendarze, że tutaj praktycznie każdy kosmetyk występuje w dwóch wersjach takich zapachowych i kolorystycznych, ale myślę, że jest to bardzo fajne. Jedenastka i pod jedenastką mamy, zobaczcie, kolejny krem do rąk i tym razem rzeczywiście też miętowy. No i już ostatni numerek, 12. I tutaj mamy płyn do kąpieli. Na pewno też go zużyję i on też jest bardzo ładny. Zobaczcie, taki jasno-miętowy, perłowy, no śliczny. Dobra, słuchajcie, więc co? Możemy sobie przejść do podsumowania. Tak jak widzicie, tutaj postaram się zrobić zbliżenie. Zawartość tego kalendarza prezentuje się naprawdę całkiem nieźle. Za 30 zł mamy 12 produktów, z czego tutaj nie ma w sumie żadnego takiego zapychacza. Myślę, że każdy z nich się przyda. Podejrzewam, że ten kalendarz udało mi się kupić trochę taniej. Jego regularna cena jest chyba troszkę wyższa, no ale za 3 dyszki tyle produktów? Nie, no naprawdę super. No 2,50 jakoś tak wychodzi za jeden, także super, naprawdę, no ja polecam. Dajcie znać, co wy sądzicie, czy byście kupiły komuś na prezent taki kalendarz. Ja na pewno tak. Uważam, że taki kalendarz jest ok. Powiem Wam, że no ja jestem zadowolona z tych moich ostatnich filmików z tej serii, dlatego że trafiam na takie właśnie fajne kalendarze, bardzo tanie i bardzo fajne. Tutaj w ogóle w opisie zostawiam Wam link do playlisty z kalendarzami, także możecie sobie tam zobaczyć jeszcze jakieś inne kalendarze. Są kalendarze ze świeczkami, kalendarz dla dziewczynki, no różne, z kosmetykami, ze słodyczami. Trochę już się <laughs> tego nazbierało, a w najbliższym czasie będę jeszcze nagrywać więcej. Więc jeżeli ten temat Was interesuje, no to tylko subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No i dzisiaj już żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że kolejne kalendarze, które będę otwierać, też będą takie fajne i że będę mogła wyszukiwać jakieś perełki, które będę mogła Wam polecać. No, a dzisiaj pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia u mnie na kanale jutro lub najpóźniej, jak zwykle pojutrze. Pa!